Siemanko, z tej strony ASAX, a to jest kolejny odcineczek z CaseHuga. Dzisiaj mamy dwa tysiące czterysta siedemdziesiąt dwa dolki, no i dzisiaj będziemy kolejną skrzyneczkę otwierać. Dzisiaj pompujemy kolejną skrzyneczkę, ostatnio była Avalanche, tak. Także po Avalanche mamy Frosty Rebela, ale zanim przejdziemy standardowo, klikamy tutaj plusik, wpisujemy tutaj kodzik ASAX, wtedy macie plus dziesięć procent na doładowanie, no i dwie darmowe skrzyneczki na start. Możecie wpłacić, tutaj macie gift cardy, SkinPay, Crypto, Giro, Google, credit cardy, no i jakieś tam Trustly, Softwordy i inne. E, tak, darmowe skrzyneczki. Tutaj wood case'ik, co dwadzieścia cztery godziny można od-, otworzyć takiego wood case'ika. Jest to pierwsza levelowa skrzyneczka. Także tutaj macie do wydropienia takie skiny. Co dwadzieścia cztery gry można na dzień dobry otworzyć sobie taką skrzyneczkę. No i tak, cashback. Wiadomo, postęp, twoje wydatki razy jeden procent, to tutaj się zbiera nam cashback. Także lecimy z Frosty Rebelem. Frosty Rebel, mamy dwie bańki diamentów, no to jeszcze jak damy radę, bo może damy radę, to jeszcze otworzymy sobie z kalendarza adwentowego. Miałem zam-, miałem zamiar, e, ten zrobić jeden osobny film ze wszystkich, e, no, tych okienek, ale niestety walnąłem się dwa dni, nie było mnie na komputerze i przepadło mi to. Także niestety muszę to odwołać, ale zobaczycie, co, co mi się trafiało na początku. No i co? Przechodzimy do skrzyneczki Frosty Rebel. Sloterek, Fate, Cobalt Skullsy, Tiger Tooth, Autotronika, Blue Steel, Lorka, Rezany, Jady, kolejna Autotronika i Doppler Faza trójeczka. Dobra. To lecimy po jednej takiej skrzyneczce. Ta, na faście. Chatterboxik. Średnio. Akcja już lepiej. Taki gloczek Factory New. Yes sir. I Kukri, let's go! Mamy to. Pojedynczo chyba warto. Ej, git. Git oddaje. Kolejna akcja. Let's go. Jady. Frosty Rebel dzisiaj nam oddaje. Pięknie. To mi się... <laughs> What Autotronika, nie.
Dzisiaj oddaję. D B Kitty, okej. Luzik, Ocean Drive, pięćdziesiąt dwa. Lore. Lore, że ja pier... No. Okej, Traitorek. Koalicja. Blood in the Water. Chatterboxik. Chatterboxik. Traitorek. No dajże coś jeszcze. Dawaj. Ude, ostro, ile? Okej, let's go. I tak jesteśmy na pięknym plusie. No ten plus się trochę nam zmniejszył, ale dobra, mniejsza o większość. Dobra, Case Battle. Dobra, jest. O. Miałem do porozmawiania z jedną osobą. Troszeczkę mi to zajęło, ale już jesteśmy z powrocikiem. O, muzyczka weszła fajna. Weźmy sobie Frost Rebela pięć na trzech. Klasyczek. Cyk. Może Fiako wbije, bo widziałem Fiako tam. Raz, dwa, trzy. Losowy bot. I losowy bot. <laughs> Idealnie z muzyką. Akcja! No, fajnie się zapowiadało. Yeah. Mm-hmm. Niech bije ten. Come on! Bo widziałem, że Fiakowi... O, skończyła się bitwa, wygrał. O, bijesz? Ile? Nie. Dziękuję. Underdog. No, okej. Początek. Uuu. Fang, Fanglovesy, Jade'y. Ja, jasne. Standard.
Podobną bitwę, tylko że zrobimy tak. Pięć jokerów. Share. Dwóch. Let's go. No, pijaków, bijesz? Byłoby super miło. Ile? To ja podziękuję. Wolę z botem. O, i sam. Come on. Sypnij. Uuu. Uuu. Ładny począteczek. Ho, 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 ho. Fajnie. Ale muzyka ładnie dogrywa. Ulala. Kalendarz adwentowy. Odpalamy. Print stream. Nieźle. Tutaj Falchion, tutaj Survival, Shadowy. Ogólnie to były pierwsze cztery dni. Także co? To by było na tyle. Pięknie poleciało. No i co? Zapraszam was do następnych odcineczków. Także co? Sayonara, wbijajcie, grajcie, wygrywajcie. Na razie!